Mężczyzna ma naturę zdobywcy. Tak, tak, moja kochana kobieto. E, I chcę Wam powiedzieć tak. Często stykam się z kobietami, które randkują i mówią w ten sposób. No, pomiędzy nami była taka chemia, taki flow od początku. On po prostu powiedział, że on takiej kobiety nigdy nie spotkał i on chce ze mną być. On chce ze mną wyjeżdżać, mieszkać. W sensie ja często słyszę takie historie, że kobieta poznaje mężczyznę, mężczyzna wariuje na jej punkcie, opowiada te różne rzeczy pod tytułem żyjmy razem, mieszkajmy razem po tygodniu, a po nawet dwóch. Ale to jest to, co mówi mężczyzna, bo on jest oczarowany kobietą. Natomiast jeżeli kobieta powie sobie nie, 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 on nie musi zdobywać, generalnie to ja czuję, że on mi pasuje, więc ja mogę z nim już wyjeżdżać, mieszkać i żyć. No, no przecież jest taka chemia, takie porozumienie między nami, on mnie chce. I przysłowiowo zwali mu się na chatę, to uwierzcie mi, że ten mężczyzna powie nie, nie, nie. I ja ją zdobyłem po tygodniu? Fajnych słówek, ona już jest moja, ona już mi oddaje siebie, swoje życie. To jak bardzo beznadziejne własne życie miała, skoro oddała mi je tak, bez tego polowania. Pamiętaj, kobieto, że każdy mężczyzna z punktu widzenia gadziego mózgu jest zdobywcą. On potrzebuje być tym myśliwym i upolować tą swoją sarenkę. A jeżeli ty mu przynosisz siebie na tacy, zanim on jeszcze cokolwiek zaczął zrobić, to właśnie sprawiasz to, że ten mężczyzna w ogóle nie ma frajdy z tego zdobycia ciebie. Mężczyzno, jeżeli ty czujesz, że chciałbyś stanąć wreszcie w swojej męskiej mocy i w ogóle być tym zdobywcą, być tym mężczyzną alfa, to zapraszam Ciebie do mojego e-booka Męska Moc, który poprzez liczne ćwiczenia oraz praktyczne wskazówki pozwoli Ci powrócić do siebie, odnaleźć tą męską energię, postawić na siebie, podejmować dobre decyzje i stać się autentycznym dla siebie i dla otoczenia. Uwierz mi, że kobiety będą zupełnie inaczej na Ciebie patrzeć. Napisz w komentarzu Męska Moc, a dostaniesz link do tego e-booka.